Halo, halo, tu Fundacja Bezpieczna Cyberprzestrzeń. Jak zwykle w poniedziałek mam przyjemność rozpocząć z Wami kolejny tydzień. Mówi do Was Piotr Kępski. Dziś dziesiątego października, słońce wzeszło dziś o szóstej pięćdziesiąt dwa, zaś mrugnie do nas ostatni raz o siedemnastej pięćdziesiąt trzy, więc dzisiejszy dzień potrwa jedenaście godzin, jedną minutę i dwadzieścia sekund. dziesiątego października obfituje w święta. Dziś Światowy Dzień Zdrowia Psychicznego, Światowy Dzień Drzewa, Światowy Dzień Owsianki oraz Dzień Gier Planszowych oraz Święto Żołnierza Rezerwy. Wszystkim świętującym życzę dobrej zabawy, wszystkiego najlepszego, a przede wszystkim braku wszelkich cyberataków, cyberzagrożeń oraz incydentów. Kolejny weekend za nami, doniesień z obszaru cyber nie brakowało. Zapraszam na dwieście sześćdziesiąty drugi odcinek podcastu Cyber Cyber w wydaniu Raport. A dziś opowiem Wam o, o tym, że C S I R T K N F ostrzega przed kampaniami wymierzonymi w klientów mBanku i nie tylko. O tym, że Microsoft ulepszył swoje obejście adresujące dwie krytyczne podatności w serwerach M S Exchange. O krytycznej podatności w urządzeniach firmy Fortinet, która właśnie została załatana, a także o podatności pozwalającej na Remote Code Execution odnalezionej w Zimbra Collaboration Suite. O ataku na giełdę kryptowalut Binance. Giełda została zaatakowana, hakerzy zdobyli kryptowalutę o wartości około pięciuset siedemdziesięciu milionów dolarów. A także na koniec o tym, że rozpoczęły się publiczne konsultacje Cyber Resilience Act. A przechodząc do konkretów i szczegółów, zostajemy w naszym kraju. C S I R T Komisji Nadzoru Finansowego ostrzega na Twitterze o kampanii wymierzonej w klientów mBanku. Przestępcy próbują tym razem wyłudzić dane logowania poprzez spreparowaną fałszywą stronę W W W, która udaje portal logowania mBanku. Strona znajduje się pod adresem mbank kropka aktywuj myślnik rachunek kropka com. Sprawdzajcie uważnie, gdzie wprowadzacie swoje dane do logowania. Większość tego typu kampanii opiera się na założeniu, że poszkodowany w pośpiechu, w emocjach nie zauważy, że adres się różni od tego, który zazwyczaj wprowadza w przeglądarce. Co ważne, nie jest to jedyny atak na klientów banków w Polsce. W innej wiadomości na swoim koncie twitterowym C S I R T K N F ostrzega przed kampanią telefoniczną, w której przestępcy podszywają się pod infolinie bankowe i pod pretekstem czy to wykrytej kradzieży środków z rachunku, czy to infekcji konta bankowego oprogramowaniem złośliwym, nakłaniają poszkodowanych do instalacji oprogramowania dedykowanego, dedykowanego do zdalnej kontroli.
Jeśli takie oprogramowanie zostanie zainstalowane, przestępca będzie mógł wykonać wszelkiego rodzaju operacje w imieniu swojej ofiary tak naprawdę i będzie w stanie wyczyścić konto do zera, tudzież nawet zaciągnąć jakieś zobowiązania kredytowe. Zachowajcie więc ostrożność, zdrowy rozsądek. Jeżeli otrzymacie taki telefon, rozłączcie się i sami zadzwońcie na infolinię swojego banku, potwierdźcie, że faktycznie z waszym kontem coś jest nie tak, a też to utrudni życie tym atakującym, tak na dobrą sprawę. Przechodzimy do kolejnego newsa. Tutaj jest to kontynuacja. Tydzień temu informowałem Was o tym, iż Microsoft powiadomił użytkowników swojego rozwiązania poczty elektronicznej. Chodzi o Microsoft Exchange, o wykryciu dwóch nowych podatności Zero Day. Otrzymały one numery C V E dwadzieścia dwadzieścia dwa czterysta dziesięć czterdzieści oraz C V E dwadzieścia dwadzieścia dwa czterysta dziesięć osiemdziesiąt dwa. Dziś mam dla Was krótką kontynuację tego tematu. Otóż te, to, o, te podatności, które Microsoft w oczekiwaniu na wydanie łatki adresował obejściem. Obejście zostało zaktualizowane. Tutaj w nowej wersji zmieniono treść parametru, który wprowadzamy w konsoli administracyjnej serwera I I S, w oparciu o który funkcjonuje webmail w Exchange'u. Po szczegóły zajrzyjcie do publikacji, link pod naszym podcastem. Od siebie dodam, że łatkę adresującą obie podatności prawdopodobnie ujrzymy w ramach najbliższego Patch Tuesday. No już niewiele czasu zostało, więc trzymam kciuki, aby ta łata się pojawiła w tej paczce łat publikowanej regularnie przez Microsoft. I mam nadzieję, że nie, wasze serwery nie zostaną zaatakowane, bądź też to obejście, które Microsoft promuje na swoich kanałach, zadziała. Pozostajemy przy podatnościach. Tutaj firma Fortinet ostrzegła swoich klientów przed luką w zabezpieczeniach, która została wykryta w oprogramowaniu i tutaj mowa o urządzeniach sieciowych FortiGate oraz o urządzeniach FortiProxy. Luka ta może potencjalnie umożliwić osobie atakującej wykonanie nieautoryzowanych działań na podatnych urządzeniach. I teraz luka, czy też podatność została oznaczona numerem C V E dwa tysiące dwadzieścia dwa czterysta sześć osiemdziesiąt cztery i przyporządkowano jej wynik C V S S, a więc stopień krytyczności na poziomie aż dziewięć przecinek sześć. Luka umożliwia pominięcie uwierzytelniania i tym samym może umożliwić nieuwierzytelnionemu atakującemu wykonanie dowolnych operacji w interfejsie administracyjnym za pomocą specjalnie spreparowanego żądania H T T P lub H T T P S. Problem dotyczy urządzeń pracujących w oparciu o FortiOS w wersji od siedem zero zero do siedem zero zero sześć oraz od siedem kropka dwa kropka zero do siedem kropka dwa kropka jeden. Jeśli chodzi o FortiProxy, to tutaj mówimy o wersjach systemu od siedem zero zero do siedem zero sześć i siedem dwa zero. Podatność została na szczęście już zaadresowana w stosownych łatkach i łaty te zostały wydane dla FortiOS w wersjach siedem zero siedem i siedem dwa dwa, a także FortiProxy w wersjach również siedem zero siedem i siedem dwa jeden. Obszerną listę podatnych urządzeń odnajdziecie w materiałach pod naszym podcastem. Będziecie mogli sobie zweryfikować to te, które posiadacie i sprawdzić wersję systemu, w oparciu o które funkcjonują wasze urządzenia. Jeżeli natomiast te urządzenia, które posiadacie, pracują w oparciu o starsze wersje systemu FortiOS lub FortiProxy, to jak najszybciej zaktualizujcie je do wersji najnowszej i zainstalujcie wszystkie łaty bezpieczeństwa. Jeśli z jakiegoś powodu nie możecie tego uczynić, pozostaje Wam obejście wskazane przez firmę Fortinet, czyli ograniczenie dostępu do interfejsu administracyjnego do połączeń lokalnych, czy to w ustawieniach samego tego urządzenia, czy to również chcąc wielowarstwowo zadziałać, zadziałać również na Waszym firewallu. Jeśli chodzi o szczegóły dotyczące tego newsa, tak jak mówiłem wcześniej, znajdziecie je pod naszym podcastem. No i dzisiaj wszystkie newsy prawie dotyczą podatności. Tutaj mówimy o kolejnej. Tym razem hakerzy aktywnie wykorzystują niezałataną jak dotąd jeszcze podatność, która umożliwia zdalne wykonanie kodu. I tutaj podatność została odnaleziona na początku września w takim oprogramowaniu Zimbra Collaboration Suite. Jest to serwer poczty elektronicznej w oparciu o, działający najczęściej w oparciu o platformę Linux, a także klienty tego serwera, klienty sieciowe instalowane na końcówkach. Podatność ta została zarejestrowana pod numerem C V E dwa tysiące dwadzieścia dwa czterysta trzynaście pięćdziesiąt dwa i została oceniona jako krytyczna. Tutaj wynik C V S S przewyższa nawet te poprzednie z FortiOS-a, tutaj mamy wartość dziewięć przecinek osiem.
Podatność ta umożliwia atakującemu załadowanie do Zimbry dowolnych plików z wykorzystaniem, tu taki chichot losu, usługi Amavis, która jest dedykowana tak naprawdę bezpieczeństwu poczty samej elektronicznej, ponieważ ta usługa zagląda we wszystkie załączniki przysłane, we wszystkie wiadomości, załączniki są rozpakowywane i to właśnie w ten sposób możliwe jest załadowanie dowolnych plików do webroota tak naprawdę Zimbry, bo podczas rozpakowania atakujący może właśnie do webroota Zimbry załadować dowolny plik, wszczepić shellcode, bądź nawet uzyskać dostęp do kont innych użytkowników. Podatność, tak jak wspomniałem, została odkryta na początku września i tutaj uwaga, Zimbra opublikowała zalecenia w zakresie bezpieczeństwa obejmujące wykrytą podatność łącznie z obejściem i to miało miejsce czternastego września, więc już prawie miesiąc temu. Jak widać, bo tutaj nie tylko Zimbra ostrzega, ale również firma zajmująca się cyberbezpieczeństwem Rapid siedem opublikowała raport w tej sprawie, link do którego znajdziecie pod naszym podcastem. Ta luka jest aktywnie wykorzystywana przez hakerów. Jeśli korzystacie z oprogramowania Zimbry Collaboration Suite, zastosujcie proszę wskazane obejście, nie czekajcie, aż ktoś skompromituje wasz serwer. Wypatrujcie również aktualizacji adresującej tę podatność, więc miejmy nadzieję, że Zimbra wyda tego typu łatkę dość szybko. Tak jak mówiłem, poszczegóły techniczne możecie się udać pod nasz podcast, ale nie wiem, czy jest sens, żebym powtarzał to pod każdym naszym newsem. Kolejny news dotyczy kradzieży i tutaj giełda kryptowalut Binance została zaatakowana, a konkretnie zaatakowano B N B Chain, usługę pomostową pomiędzy blockchainami kryptowalutowymi. Atakujący wycofał około dwóch milionów monet kryptowaluty B N B o wartości szacowanej około pięciuset siedemdziesięciu milionów dolarów amerykańskich. Zostały one następnie zamienione na inne kryptowaluty, w tym U S D Coin i Tether. Po wykryciu ataku giełda tymczasowo zawiesiła transakcje. W piątek na profilach i stronach giełdy opublikowany został komunikat do, do użytkowników. Zapewniono w nim, że wykryta podatność umożliwiająca realizację takich działań, które zostały wykonane przez cyberprzestępcę, zostanie usunięta. Zgodnie z najnowszymi doniesieniami ponadto większość środków wykradzionych w ramach tego incydentu pozostaje w portfelu kryptowalutowym hakera odpowiedzialnego za atak. Natomiast nie ustalono miejsca przechowywania kryptowalut o wartości szacowanej na jakieś sto milionów dolarów. Po szczegóły zapraszam do materiałów pod, naszych, pod, pod naszym podcastem. O, powtórzę to jeszcze raz. Znajdziecie tam też między innymi artykuł z Sekuraka pokazujący ten incydent z troszeczkę innej strony, bo z perspektywy właśnie klienta tego typu giełdy wraz z jakimiś rekomendacjami, co powinniście uczynić. Oczywiście jakby główną rekomendacją jest wypięcie karty swojej kredytowej czy to płatniczej z interfejsu giełdy, tak żeby haker nie mógł tam namieszać. Tak jak mówiłem, szczegóły pod naszym podcastem. I dotrwaliśmy w tej chwili do naszego ostatniego newsa. Tak naprawdę wróciliśmy, wrócimy sobie za chwilkę na nasze rodzinne podwórko. Otóż rozpoczęły się właśnie publiczne konsultacje projektu rozporządzenia Europarlamentu o wdzięcznej nazwie Cyber Resilience Act. To rozporządzenie ma na celu ustanowienie wspólnych standardów cyberbezpieczeństwa dla urządzeń podłączonych do sieci. I teraz, co ważne, uwagi do tego projektu można zgłaszać na adresy mailowe wskazane pod artykułem podlinkowanym do naszego podcastu do dnia siedemnastego października. Celem regulacji jest ustanowienie, regulacji, czyli Cyber Resilient Act, jest ustanowienie standardów w zakresie zasad cyberbezpieczeństwa urządzeń łączących się z internetem. I tutaj rozporządzenie ma wprowadzić wymogi dla producentów zarówno oprogramowania, jak i sprzętu, między innymi w zakresie, co ważne, zapewnienia, że przez przewidywany okres użytkowania produktu lub przez pięć lat po wprowadzeniu na rynek podatności na zagrożenia będą skuteczne usuwane w tychże produktach oraz wprowadza to rozporządzenie ma wprowadzić obowiązek powiadamiania Agencji Unii Europejskiej do spraw Cyberbezpieczeństwa, a więc przywoływanej przez nas niejednokrotnie ENISY, o zidentyfikowanych lukach w produkcie lub usłudze w ciągu dwudziestu czterech godzin, a także tutaj uwzględnienie tak przez producentów sprzętów elektronicznych zasad cyberbezpieczeństwa już mamy wymu-, ma to rozporządzenie wymusić na etapie projektowania swoich towarów i usług, tak żeby no, myśleć cały czas o tym, żeby to rozwiązanie było bezpieczne i faktycznie bezpieczne, projektowane, bezpie-, bezpiecznie wykorzystywane. Cyber Resilient Act ma być uzupełnieniem dyrektywy Parlamentu Europejskiego i Rady Unii Europejskiej dwa tysiące szesnaście na jedenaście czterdzieści osiem z dnia szóstego lipca dwa tysiące szesnastego roku w sprawie środków na rzecz wysokiego wspólnego poziomu bezpieczeństwa sieci i systemów informatycznych na terytorium Unii, w skrócie zwanym N I S dwa. Też o tym w podcastach wspominaliśmy. Myślę, że warto przeczytać przynajmniej propozycję i projekt aktu. Link do niego znajdziecie w artykule, który jest podlinkowany pod naszym podcastem. Jeżeli będziecie mieli jakieś uwagi, to warto, myślę, je przesłać dalej, tak aby ten Act był jak najbardziej merytoryczny, sensowny i sprawił, że jest, będziemy lepiej chronieni. To już wszystko na dziś, ale zanim się pożegnam, przypomnę jeszcze, że już trzeciego grudnia podczas Oh My Hack w Warszawie startujemy z trzecim sezonem Ligi w Cybertwierdzy. Wszystkie zespoły, które pragną brać udział w rozgrywkach, zapraszamy do rejestracji na stronach W W W Ligi. A na dziś dziękuję za uwagę. Mówił do Was Piotr Kępski. Pozdrawiam, miłego dnia, trzymajcie się, cześć!